Witaj na kanale Nieruchomista Sekrety Pośrednictwa. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, koniecznie teraz to zrób, żeby być na bieżąco. W tym materiale powiem o nowych informacjach na temat kredytu na start. To nie jest najlepsze rozwiązanie, które dzisiaj moglibyśmy mieć, bo od tego nie będzie większej podaży mieszkań, powiedział na konferencji Szymon Hołownia, marszałek Sejmu i lider Polski 2050, odnosząc się do projektu Kredyt na start. Z kolei Ministerstwo Funduszy Polityki Regionalnej twierdzi w opinii do projektu, że wejście Kredyt na start może doprowadzić do niewspółmiernego wzrostu cen na rynku mieszkaniowym w krótkim okresie. Szymon Hołownia przekazał podczas konferencji prasowej, że jego partia projektu Kredyt na start nie poprze i nic się w tej sprawie nie zmieniło. Dodał, że jeśli ta propozycja będzie ewoluować w jakiś sposób i doprowadzi do tego, że będzie bardziej sprawiedliwa, pojawią się formy rzeczywiście realnego wsparcia budownictwa społecznego, na którym nam bardzo zależy, to wtedy tak, zapewnił Szymon Hołownia, wskazując, jakie elementy musiałyby się zmienić, aby jego partia poparła projekt. Jak dodał, aktualne rozwiązania w projekcie zapewniają prosty przepływ pieniędzy państwowych do deweloperów. To nie jest najlepsze rozwiązanie, które dzisiaj moglibyśmy mieć, bo od tego nie będzie większej podaży mieszkań. Od tego będzie przełożenie tego problemu na lata, ocenił. Również Ministerstwo Funduszy i Polityki Regionalnej przekazało w opinii do nowej wersji projektu, że propozycja kredytu na start nie adresuje właściwie wyzwania poprawy dostępności mieszkaniowej. Projektowane w ustawie rozwiązania nie adresują właściwie wyzwania, jakim jest poprawa dostępności mieszkaniowej. Ponownie zwracamy uwagę, że skierowane wsparcie do strony popytowej zamiast do tej związanej z podażą mieszkań może doprowadzić do niewspółmiernego wzrostu cen na rynku mieszkaniowym w krótkim okresie przed odpowiednim dostosowaniem podaży mieszkań, podaje resort. Ministerstwo Klimatu i Środowiska wyraziło wątpliwości dotyczące programu kredytu na start, argumentując, że może on prowadzić do nieefektywnego wykorzystania środków budżetowych, a cele programu mogą być nieadekwatne do poniesionych kosztów. W opinii resortu środki te mogłyby zostać lepiej wykorzystane na projekty ochrony środowiska, takie jak poprawa stanu wód Odry, transformacja energetyczna i ochrona powietrza. Wiceminister Krzysztof Bolesta zwrócił uwagę na konieczność ponownego przeanalizowania zasadności programu, podkreślając, że przyjęcie projektu przez Stały Komitet Rady Ministrów może być problematyczne ze względu na wysokie zapotrzebowanie na środki budżetowe. Ministerstwo Funduszy i Polityki Regionalnej negatywnie ocenia zmiany dotyczące zniesienia limitu dochodowego dla rodzin z co najmniej trójką dzieci. Podsumowując ten materiał, Ministerstwo Klimatu i Środowiska oraz inne instytucje wyraziły poważne zastrzeżenia wobec programu Kredyt na start, wskazując na jego potencjalną nieefektywność i wysokie koszty dla budżetu państwa. Wiceminister Krzysztof Bolesta podkreślił, że środki mogłyby być lepiej wykorzystane na ochronę środowiska. Krytyka programu obejmuje także obawy o wzrost cen nieruchomości i zakłócenie polityki pieniężnej. Szymon Hołownia i jego partia Polska 2050 zapowiedzieli sprzeciw wobec projektu, a premier Donald Tusk sugeruje opracowanie wspólnych rządowych propozycji. To tyle w tym materiale. Drogi widzu, pamiętaj zasubskrybować ten kanał, żeby być na bieżąco. Jeśli się podobało, to daj łapeczkę w górę i ewentualnie daj znać w komentarzu, co sądzisz na ten temat. Do zobaczenia.